Jak to często spotyka się dwóch Polaków i pytają, słuchaj, co u ciebie, stara bida, a to dobrze, że stara, nie nowa, bo nowa nie wiadomo co przyniesie. No i to pokazuje naszą taką głęboką w mentalności zakorzenioną niechęć do zmian, ponieważ nie wiemy, czy zmiana będzie na lepsze. Nie wiemy, czy stan kijowy, ale stabilny będzie gorszy niż ten nowy. W związku z tym odsuwamy, zwłaszcza te poważne decyzje od siebie, no bo zawsze, nawet jak jest źle, to jako ludzie mamy taką tendencję do tego, żeby się zaklimatyzować w tym źle. Czyli jeżeli jestem w bagnie i siedzę sobie tak po brzuszek, w bagnie jest mokro, śmierdząco, ale to już jest moje bagno. W tym bagnie wiem, jak jest. Nie wiem, co będzie, jak wyjdę na brzeg. I tak samo jest w życiu. Klient będzie odwlekał decyzję, bo boi się, co będzie, jak ją podejmie, czy się nie pomyli, co przyniesie nowe, czy nie lepiej zostać przy starym. W związku z tym, że się stresuje, że nie wie, co mu to przyniesie, to chce to odsunąć w czasie jak najdalej. No to co zrobić, żeby ten problem rozwiązać? Klient, żeby podjął decyzję, musi mieć klarowność, prostotę, że to jest dokładnie to, czego ja potrzebuję, żeby moje życie weszło na wyższy poziom, żebym pozbył się jakiegoś problemu. To wtedy klient się zdecyduje. Po więcej takich porad obserwuj mój profil.